Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, to jest kolejny odcinek Planet Crafter. No i kontynuujemy, proszę Państwa, nasze przygody. I tutaj, słuchajcie, zrobiłem dwie szafy. Jedna jest na jedwab, druga jest na tkaniny. My za chwilę osiągniemy współczynnik terraformacji na poziomie 25 GTI. I odblokuje nam się ten upragniony teleport, no ale to, że on się odblokuje, to jedno, a to, żebyśmy mogli go stworzyć, to drugie, nie? Kwarc pulsarowy. No właśnie, a no właśnie. Nie możemy jeszcze tworzyć prętu osmowego. Natomiast zobaczymy, jak to będzie dalej. Proszę Państwa, musimy opróżnić rovera, bo tutaj on jest zawalony. I teraz tak się zastanawiam, gdzie by to rozlokować, bo tak wydaje mi się, że dobrze byłoby te nasiona gdzieś blisko modyfikatora dać. No. Tak mi się wydaje, że tutaj blisko tego cuda, manipulatora, przepraszam, to byśmy mogli to tutaj umieścić. To postawmy szafę. O. <clears throat> I na razie to nazwę w ten sposób. Później będziemy mogli sobie jakoś inaczej to ogarniać. Na razie niech stoi tu. Co to tam jeszcze byśmy mieli? Jeszcze tutaj pręty irydowe, osm, pręty uranowe, pręt nadstopu, te dwa silniki, ale to za moment. No iryd, siara. No i nie wiem, co ja mam z tym zrobić. <laughs> Ale dobra. Rozlokujmy to sobie w miarę. Ja nie wiem, czy ja po ten uran to ja w końcu pójdę, czy nie pójdę. Bo już się kończy, a przydałoby się. A tam to wszystko praktycznie pozapychane prawdopodobnie jest. Osmu trochę mamy. Pręty irydowe. No tego to też mamy tutaj teraz. Teraz to mamy od groma, nie? Natomiast my Za chwilę właśnie odblokujemy teleport. Zobaczcie, jak niewiele brakuje. I? No. <laughs> Na złość nam robią. O właśnie, jest teleporter. No i dobrze, no i teraz zobaczmy. O wow, obsydian. O kurde. Słuchajcie, ja coś czuję, że po ten obsydian to my będziemy musieli udać się chyba na wulkan, bo to tak, no nie wiem, tak mi się kojarzy. Nie wiem, nie byłem, ale pręt nad stopu. No dobra. Wyrzućmy z siebie to, co możemy. Tę siarę, ten pręt i tam, gdzie możemy przede wszystkim, nie? Tutaj te pręty bym ulokował. No nie ma jeszcze szafy na iryd, ale proszę Państwa, weźmy może kapsułkę tlenową. Nie chcę jechać na wulkan rowerem. Nie ma tu kapsułki tlenowej, szkoda. Weźmiemy tak. Może tu jest. O, tu jest. Weźmy te dwie racje. Napełnimy się na fulla, jeżeli chodzi o jedzonko. Jeżeli chodzi o pićku też. I pójdziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo... Aha, akurat noc. No nie, no super. Nie chcę właśnie na fulla się napełniać, natomiast też... Znaczy, inaczej, nie chcę zabierać wielu rzeczy w ekwipunku i tutaj wypełniać się, o, w ten sposób. Na fulla to się chciałem napełnić. Natomiast racje żywieniowe i kapsułka tlenowa myślę, że się przydadzą. My tam jeszcze będziemy mogli sobie zaczerpnąć powietrza. Jeżeli chodzi o kwestię tlenu, to tam przekroczyliśmy 60%, więc przygotowania do atmosfery i nie ma tragedii. Ale to jeszcze nie powoduje, że moglibyśmy tutaj oddychać, nie? Niemniej ten poziom tlenu spada stosunkowo wolno. No i dobra, ciśniemy dalej.
O, zobaczcie, tutaj jest jakiś wrak, warto byłoby... A nie, to jest jakiś, nie wiem. To nie jest satelita chyba, to jest element naszego statku, ale z panelami solarnymi. Nie wiem, czy ja dobrze lecę, bo nie pamiętam po prostu, ale mam nadzieję, że tak. Dobrze, tam też jest statek. Jak to się kuźwa na ten wulkan? Tutaj to chyba siara była, nie? No. Dobra, ciśniem dalej. Tutaj to rowerem to na pewno by wypadało przyjechać. Tak, żebyśmy mieli dodatkowy bagażnik. Jest jakaś skrzyneczka, to zobaczmy, co jest w środku. O, silnik, cholera jasna. Wolałbym ten obsydian. No co on tak nie chce? Halo, mistrzu, leć. No dobra, tutaj to później pójdziemy. Te skrzynki to ja też później opróżnię. Jak na razie to chcę tylko zobaczyć, co jest gdzie. Z uwagi na fakt, że jeżeli by się trafił jakiś właśnie pręt osmowy czy nadstopu, to ja chętnie go przyjmę, nie? No ale to już wezmę. To gra jest warta świeczki. Reszta może zostać, ale to przyjmę. No dobra, ciśniem dalej. Są różnorakie zakamarki tutaj. Mamy jaskinię. Siara, osm, okej. Jak ja nie znajdę, słuchajcie, tego obsydianu, to trudno, no to wiecie. Nic się teraz nie dzieje zdrożnego. O, patrzcie, kwarc pulsarowy to chętnie. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. Właśnie.
O matko i córko. Coś trzasnęło, znaczy coś trzasnęło, no okno trzasnęło. Także wybaczcie. Jeżeli chodzi o kwarc pulsarowy, to on się przyda właśnie do tworzenia teleportu. Niemniej bez obsydianu nic nie zrobimy. Co my tu mamy? Mikrochipa i proszę bardzo, pręt osmowy i kwarc pulsarowy jeszcze, także mutagen też wezmę. Resztę mogę wytworzyć, więc nie chcę się zapychać. Tu jakaś skrzyneczka. Bo to można wrócić. To nie jest coś, co jest niezbędne w tym momencie i coś, czego nie mogę wytworzyć, ale taki pręt osmowy to nie mogę tego wytworzyć, więc taka znajdźka no jest na propsie, nie? Tam jeszcze coś mi świeci. A popatrz, jak się schował, no. Weź ty, dziubasku. I weź tu teraz, synu, znajdź wyjście. Żeś się zaplątał. O. No i znalazł. <laughs> Dobra. I my musimy cisnąć dalej, nie? Tutaj mamy jakąś skrzyneczkę. O, wow! Mutagen tieru drugiego to jak najbardziej chcę. Jakoś tak, kurczę, nie mogę trafić na złotą skrzynkę, no. Czasami są takie ścinki, nie wiadomo czym spowodowane. Jaka oaza, kurczę. Słuchajcie, czy to... I teraz nie wiem, to jest ten wulkan?
Tylko zalany? Nie no, coś mi się nie chce wierzyć. Warto byłoby tam... O, tu jest skrzyneczka. Warto byłoby tam zobaczyć, co jest na to. Nie, no to dajcie spokój. Znajdźka to taka trochę marna była. Przelecimy tam dookoła, dookoła. <clears throat> Wypadałoby się napić. Czy tu gdzieś woda by była? O, tam jest jeszcze skrzynia. Nic ciekawego. Moglibyśmy gdzieś tutaj postawić sobie tą kwaterę, nie? Nie kwaterę, tylko kapsułę. 2 żelaza i tytan. Czyli 3 żelaza, 2 tytany, krzem. Zacznijmy zbierać. No dobra. Krzem już mam. O. Jeszcze 3 żelaza. Jeżeli ja tutaj się spuszczę, że tak powiem, to ja nie wiem, czy ja wylezę. Może, może. Nie, no chyba tak. O, tutaj, o, słuchajcie. Tu chyba warto wejść. Ale zanim to nastąpi, to ja potrzebuję jednak się napić. <clears throat> Dobra, jedno żelazo mam. Tutaj skrzyneczka. O, proszę bardzo. Nic ciekawego nie było, ale żelazo akurat mi się przyda, ponieważ tutaj możemy postawić... Patrzcie, motylki. Latają sobie. Możemy tutaj postawić sobie akurat tą kapsułę mieszkalną, nie? W takim malowniczym miejscu, czemu nie? I dodatkowo jeszcze drzwi.
Także tlen sobie uzupełnię. Pożywienia jeszcze nie muszę. Jeżeli bym znalazł gdzieś pożywienie, no to skorzystam, nie? Ale teraz jak się dostać z powrotem? Ha! Tędy chyba naokoło trzeba. A może? Czekajcie, dałbym radę po tej ścianie tutaj? Myślę, że tak. O, i elegancko. Super. Zobaczmy, co jest tutaj w środku. Okej. Dobra. Na razie kupę żelaza zgarniam, ale zobaczcie. Przedostajemy się dalej, nie? O, tu jakaś poczta. Oczywiście to do rozbiórki wszystko, ale no, nie tym modułem, co mamy. Ile dni tkwię na tej planecie? Nie jestem już w stanie stwierdzić. Czy moja rodzina wciąż mnie pamięta? Tak bardzo za nimi tęsknię. W tej chwili tęsknię za wszystkim, co nie jest czerwoną skałą. Czy ktoś czeka jeszcze na mnie w domu? Naprawdę mam choć cień szansy na powrót? Robię wszystko, żeby przetrwać i z każdym dniem jestem w tym coraz lepszy. Może jednak nadejdzie jakaś pomoc, może przyślą ekipę ratunkową. Ktoś musi do jasnej cholery nas szukać. Szukać mnie. I klas. No okej. Co tu mamy? Oż ty syn. No, pręty uranowe, silniki, aktywator mnożnika tlenu. O, to się przyda. Resztę na razie zostawię, ponieważ już mam naprawdę bardzo mało miejsca. To żelazo to oczywiście będzie można wyrzucić, ale w obecnej chwili całą tą resztę zostawię, nie? Okej, tu jeszcze można chyba niżej zejść. O, proszę bardzo, kwarc pulsarowy. Aleśmy trafili.
No zobaczmy dalej. Wegetuby. Tego nie rozbiorę. Płytka drukowana, to na pewno. Aktywator mnożnika tlenu też. Stąd zgarnę wszystko w takim wypadku. Nasiona grzybów to się przydadzą jak najbardziej. Dobra. Ale przeczytajmy też wiadomość. A jeśli zostanę tu na zawsze, znalazłem dość dużo lodu, a moje uprawy są coraz bardziej pokaźne. Zapewniłem sobie zasilanie dzięki kilku panelom słonecznym, przez co choć chwilowo mam spokój. Czy zdołam przeżyć całe życie samotnie? Czy do życia potrzeba towarzystwa? A może umrę sam? Z tą planetą jest coś naprawdę dziwnego. Trudno mi stwierdzić, co dokładnie, ale im dłużej tu jestem, tym bardziej chcę tu zostać. To jakieś brednie. I klas. No dobra, no to statuetkę to sobie wezmę. No fajnie, fajnie, słuchajcie. Skąd przyszliśmy, kurczę. O, tu są jakieś dwie skrzynie. Nic, czego nie mógłbym wytworzyć, <clears throat> ale tu jest. No nieźle. Trochę tego kwarcu, ale no powiem tak, jeszcze kurczę obsydianu nie znaleźliśmy żadnego, ani w skrzyni, ani w tym, ani naturalnie. Będę musiał... Co to jest? Teratokeny. Prawy przycisk myszy, aby zebrać. To jest jakaś waluta. Zdobyto nowe teratokeny. O kurde. O kurde. No, słuchajcie, słuchajcie, to może być ciekawe. Ja jeszcze tutaj nie spotkałem się z teratokenami po raz pierwszy w ogóle. Także nie jest źle. Cóż to takiego tu jest? Kapsuła tlenowa. Ach, ekwipunek pełny. Zaraz nie będzie. Kapsuły tlenowe to ja sobie podniosę, bo jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj na dole, więc lepiej mieć. Jeszcze nie muszę użyć, ale lepiej mieć. Czyli tak, czyli my doszliśmy chyba do początku, natomiast czy ja obszedłem wszystko tak dokładnie? Jeszcze raz sprawdzę. No tu na pewno byliśmy. Tak, tutaj już byliśmy.
No całkiem, całkiem. Ale jaja, fajnie, fajnie. No, naprawdę, warto tu jeszcze raz przybyć. To na pewno. Jeszcze zobaczę w tej szafie raz. No nie, no. Teraz żałuję, że rowera nie wziąłem, <laughs> ale no jakby tutaj dojechać, nie? Cholera, teraz to się zgubiłem nieco. Teraz widzę, że błądzę trochę po omacku. Tu już byłem. O! Dobra. No i pięknie. Proszę Państwa, i pięknie. No to zaczerpnijmy jeszcze raz tlenu tutaj. Fajna wycieczka. I fajna miejscowa tutaj. I mamy kapsułę mieszkalną przy wodzie. Więc jesteśmy w stanie sobie tutaj jako tako radzić. Teraz czy ja mogę tam do góry? Jak bardzo mogę do góry? O, cisnę, cisnę. I bardzo dobrze. Udało się. No ale jednak na wulkan nie trafiłem. Czyli trzeba będzie trochę inaczej to zrealizować. Ale sprawdźmy jeszcze tu. <laughs> Hopsa, hopsa. O, dobra, tam jest jakiś wrak. Ja już mniej więcej wiem, gdzie jestem. To wam chodziło tutaj o ten wodospad. O, oj, było blisko. A ja jeszcze nie chcę stąd spadać. A, już wiem, gdzie ja jestem. Tutaj będzie ta taka grzybowa ta, prawda? Kraina. Ten biom taki grzybowy. Ale chwileczkę. Chciałbym zobaczyć, co jest w tej skrzyni. No nic takiego, czego bym nie mógł zrobić.
No to lecimy dalej. Tutaj widzę, że skrzynia jest. Zobaczymy. Ok, płytka drukowana to jak najbardziej. A resztę mogę sobie podarować na obecną chwilę. Niby latarka świeci, ale <laughs> światła nie rzuca. Ej, jajca. O, tu też jest skrzynia. Dobra, pręt nad stopu też bym zabrał. No i grzyby też wezmę. No dobrze, słuchajcie, ja będę wracał, ponieważ tutaj no, ja już nie mam możliwości, żeby cokolwiek jeszcze wziąć. Ach, ale tu jest jeszcze kwarc. Niski poziom pożywienia, no. No co mi po tym, że jedną sztukę wezmę, to tak trochę nie za bardzo. Natomiast trzeba będzie pokombinować z tym obsydianem. No jest potrzebny, niewątpliwie. Ach, tam widzę kawałek lawy, dobra. Czy ja mogę tutaj się jakoś dostać? Opsa. Dobra, udało mi się. Oj, tylko żeby się nie okazało, że ja w struktury gdzieś wpadnę. Aha, aha. Bo ja już kiedyś pamiętam, że miałem taką przygodę właśnie, że wpadłem w struktury. No ale my już jesteśmy praktycznie, no sprytnie przelecieliśmy i jesteśmy bardzo, bardzo blisko bazy, więc tak de facto to znowu nie muszę zużywać tego racji żywieniowych. Więc bardzo mnie to cieszy. A trochę żeśmy się obłowili, trzeba przyznać. Zwłaszcza jeżeli chodzi o kwarc pulsarowy, no to mamy tego. No ale z takich wartościowych znajdziek to te pręty osmu na obecną chwilę, te płytki drukowane, które znaleźliśmy.
No i mutagen, nie? To mutagen tieru drugiego. To też niezła gratka. Ja myślę, że wleciałbym tutaj tędy. Od razu bym się posilił. O, synek rozpędził. Aha, to muszę się posilić bezpośrednio stąd. No, nieźle. Naprawdę nieźle. Dobrze, proszę Państwa. Ja obczaję tutaj może jak wygląda kwestia obsydianu. No i oczywiście nie omieszkamy się wybrać. Tymczasem muszę gdzieś ulokować kwarc pulsarowy. Myślę, że kwarc pulsarowy zasługuje, żeby był na początku tutaj. Ale nie mam, oczywiście nie mam... A, mam żelazo, dobra. To tutaj ulokujemy. Natomiast z Państwem to ja już się pożegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.